Годный контент подъехал.
Mogę przycelować mu we włas. Eee, więc, że oni zaraz mogą na mnie wszyscy wyjechać, więc tak czy tak nie będę miał co. On był w stanie opuścić tak działo?
Jak najbardziej. Jeszcze jak.
Uuu, aż nagminnie sabatonu, więc... Ała. Czemu nikt tu kuźwa nie przyjechał ze mną? Help me! No kurwa, jakbym miał jakiekolwiek wsparcie od sojuszników, to może bym cokolwiek więcej był w stanie zdziałać. Dobry, T pięć cztery. Kurde, jakim cudem oni się przebijają za każdym razem, kuźwa. O! No jedziesz tym jochem, czy... No, nie wypychaj mnie, idioto! Uuu, ładnie. No wszystkim z tej strony zwyciezca i witam was w kolejnym materiale na kanale. Tym razem mamy pojazdy szwedzkie ze stylami trzy D. Także co, nie przedłużam, lecimy do bitewek. U, u. Czyli pierwszym pojazdem jest to LANSEN C ze stylem wikingów. I Lansen ma działo kalibru sto pięć milimetrów, trzysta dwadzieścia uszkodzeń na pociskach zwykłych, dwieście osiem penetracji. Na pociskach goldowych są te same uszkodzenia, natomiast penetracja jest dwieście czterdzieści dwa oraz na H E kach jest czterysta dwadzieścia uszkodzeń i pięćdziesiąt trzy przebicia. Tym, że nie radzę korzystać z H E ków, ponieważ no W G jakiś czas temu znerfiło Waldusie, czyli odłamkowo burzące. O kurde, gdzie? Tu. Chyba że się pojawi taki S H P T K, to wtedy co innego. O, pokazali się sojusznicy. Allies come here. Just arrived. Dzień dobry. O, w ogóle mam te Orle oko, czy jakoś tak to się nazywa, co, że widzę, co przeciwnicy mają uszkodzone. O wow.
Nie spodziewałem się tego, że będą, będą we mnie strzelać. To jest jeszcze lew. Jeżeli ja oberwę jeszcze i B Z sto siedem, sto ileś tam, no ta premka O P. B Z sto siedemdziesiąt sześć, także jeżeli ona mi jebnie z goldowego H E K, no to może zaboleć. Ponieważ Lansen pancerza w ogóle nie ma. Kurde, on we mnie celuje. I. I. Dobra, udało mi się trafić. Został wam magazyn amunicyjny chyba. Nie czy ode mnie, czy od kogoś innego. O, żółwik. Den iki in panteret. Zadałem sześć, sześć, sześć uszkodzeń. Znaczy trzy, trzy, trzy. <laughs> Połowę tego. Ła. Myślałem, że Löwe to nie będzie miał przestrzału, ale jednak się okazało, że ma. Albo to ja się za bardzo wychyliłem. To, to dziewięć piątka jest najgorsza. Czy ten Löwe to będzie celował dalej, czy... Już tak nie za bardzo.
Nope.
Jednak ma målet. Natomiast tu jest jeszcze te trzy Jäger, czyli nowy pojazd premium, który był do zdobycia w skrzynkach. Bo trochę się, trochę się obawiam tego. O, lewe się dygnął. Obawiam się bardziej wyjechać na tego lwa, bo... Znaczy bardziej wyjechać, bo jak wyjadę, to oberwę od tych wszystkich tutaj, co stoją. Więc to jest dość mocno ryzykowne. Ja widzę, że ten, że A pięć już... Za przeproszeniem... No dobra, nie będę tego mówił. Został zniszczony, innymi słowy. <laughs> Tak to ujmę. Kurde, oni to będą jechać na mnie. Bardziej się boję B Z-ki i T dziewięć piątki. To jest to były jedyne dwa pojazdy, które się najbardziej obawiam. Oj, nie miałem, nie miałem przestrzału na niego. Coś, któremuś E siedemdziesiąt pięć zadało damage, że dostałem asystę za niego. Gorsze jeszcze T dziewięć piątka tu celuje. Co on robi tą E siedem piątką? To jest mocno dziwne jego zachowanie. Nie będę miał bicia na T dziewięć piątkę, tylko tak, żebym sam nie oberwał. O! Dobra, nie, bo ja się bardziej wychylę, to sam oberwę. Już widziałem, że on tu celuje. Podjechał niestety lew. Jeżeli on by się wystawił, to raczej Ferdynand by miał bicie tutaj. T dziewięć piątka strzeliła. Mogę przycelować mu we włas.
Nie tego celowałem, kuźwa. To jest ogromny... Eee, że oni zaraz mogą na mnie wszyscy wyjechać, więc tak czy tak nie będę miał co. On był w stanie opuścić tak działo?
Jak najbardziej. Jeszcze jak.
I kolejnym materiałem, kolejnym pojazdem, przepraszam, na materiale jest S T R V K, czyli pojazd premium dziewiątego tieru, albo innymi słowy tieru dziewięć. I gdy zostałem wylosowany na poziomie siódmym, widać, także no spoko moim zdaniem losowanie jak na mnie. I S T R V K ma kaliber sto pięć milimetrów, tak samo podejrzewam jak Lansen. Z tym, że on zadaje dwieście, trzysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń i dwieście pięćdziesiąt dwa na pociskach zwykłych. Natomiast na goldowych jest trzysta dziesięć penetracji oraz trzysta dziewięć uszkodzeń.
Later.
Dlatego też ostatnimi czasy zacząłem słuchać nagminnie Sabatonu, więc... Ała. Czemu nikt tu kuźwa nie przyjechał ze mną? Help me! No kurwa, jakbym miał jakiekolwiek wsparcie od sojuszników, to może bym cokolwiek więcej był w stanie zdziałać. Dobry, T pięć cztery. Kurde, jakim cudem oni się przebijają za każdym razem, kuźwa. O! To jest. Czemu spadłem do wody? Jaki to kład? Kurde. No, ten strzał to był dość dziwny. Ten wyjazd, znaczy się Conquerora i T pięć cztery. Stracili tak naprawdę za darmo dwie dziewiątki. Dwie dziewiątki, które mogły grać na wieży. Zresztą T pięćdziesiąt cztery zaczął walić z golda, z tego co widzę, a T pięćdziesiąt cztery wróć karnawał przebijał się bez golda i to by włas. No, lepszym moim zdaniem byłaby mapa Ludzianki. Dobra, wiem, że jestem na dobicie, ale zaryzykuję wyjazd. I ostatni pocisk goldowy, zwykły, przepraszam, mi został. Nie ma tu nikogo. Tam bardziej zachowawczo, no ten Joch powinien jechać szybciej. Czemu ty nie jedziesz? Masz kuźwa full H P, debilu.
No. Zadziałało. Ale czemu stajesz mośku? Przecież on jest kuźwa tam dalej. No faktycznie super helka to może stać na, tej, na tym półwyspie. No jedź, masz full H P, możesz przyjąć strzała. Dobrze, że ja mam tą detekcję dźwiękową. No jedziesz tym jochem, czy... No, nie wypychaj mnie, idioto! Jedź, kurwa, pizdo jedna. Taki byłeś mocny? Głodny? Mo mocny? Nie mogłem się wysłowić. Oho! Jest skorpion. Dobra, udało mi się przestrzelić bez oberwania na razie strzału. Strzała. Skorpion G stoi na bazie od nich. Nie, czy jestem w stanie przestrzelić się... No jedź tym jochem. E. Nie ma już tego skorpiona w tamtym miejscu, gdzie stał.
A few moments later.
Inaczej bym zginął. Kurwa, Jaćka. A Jaćka ma dość mocny D P M, więc... On dostał na gąsienicę, czy ja... Tak, dobrze widzę, dostał na gąsienicę. Na gąsienicę. Oberwał. Jak Tiger osiem osiem ma jeden H P, tam jest super helka jeszcze gdzieś na środku, na środku. W tym miejscu. O, G W Pantera go dobiła. Jedź, kuźwa. Co ci da to, że będzie strzelał na oślep? No nie, spota mam, to jest raczej tak nie mogę wychylać za bardzo. Nie mogę się wychylać, ja sam się wychylam, kuźwa. Dobra, zginął.
Three hours later.
Ostatnim pojazdem, który mamy na materiał, jest to Tier dziesiąty szwedzki Heavy, mianowicie Kranvagn, który ma dzieło kalibru sto dwadzieścia milimetrów, czterysta czterdzieści uszkodzeń na strzał, a to jest magazynek trzypociskowy, trzystrzałowy. Na pociskach zwykłych jest to dwieście pięćdziesiąt dwa przebicia. Na pociskach goldowych mamy już przebicia trzysta, trzysta. Natomiast na pociskach odłamkowo błożących mamy przebicie sześćdziesiąt, niestety, i pięćset trzydzieści uszkodzeń. Jesteśmy na mapie Dębina i to jest bardzo sytuacyjne, tak to ujmę. Yy, bardzo sytuacyjny pojazd. Na tą mapę jeszcze jako tako w miarę się nadaje, ale to głęboko.
Też jak można zauważyć na minimapie, nikt nie pojechał na stronę miasta. I to jest duży o, minus. Nope. No, wychyl jeszcze ten Centurion M A X. Nie wychylisz? To ja przeładuję sobie jeszcze raz. Mamy dwadzieścia cztery prze-, sekundy przeładowania. Oczywiście ja to zaokrągliłem do pełnych sekund, a nie do... Uuu, ładnie! Nice shot, commander. O, wykryłem obiekta dwa siedemset siedemdziesiąt siedem, wersja druga. Czyli typowego ru-, ruskiego naleśnika. Którego zjadłem sobie. Ała, naleśniki. To był mój błąd, że się wychyliłem. Pokazałem kadłub. Teraz jestem trochę niżej niż Patriot. Więc Patriot ma bardzo ładne bicie na mnie w tym momencie. Kurde, akurat chciałem pojechać na Centuriona. Kuźwa. Dobra, wychylimy, spróbujemy zagrać na wieżę. Nie wiem, czy mi się to uda, ale... Pokazał się Patriot. I Patriota już nie ma. A ja mam przeładowanie.
A few inches later.
O, pokazało się Hori trzy. To muszę jakoś tak wyjechać, żeby mieć możliwość skupienia na Hori. Pierwszy magazyn, pierwszy pocisk wszedł w dolną płytę. Drugi, drugi już nie wszedł. Zdjąłbym go, gdybym tym środkowym pociskiem trafił. Pokazał się gwardzista na środku. Spróbujemy skupić na niego. Ładnie siadło. Nie bez przybicia. A ten drugi pocisk, trzeci pocisk to nie wiem, gdzie to poleciało.
One hour later.
Jak się cofnę, to kuźwa się pokazuje. Jak się nie cofam, to się kuźwa... Yy, co? Jak się cofnę, to się pokazuje. Jak się nie pokazuje, to... No wiadomo, o co mi chodzi. Obiekt kampi na bazie. Tu, w tym miejscu jest obiekt. Ale dostałem asystę za tysiąc. Uhuhu. No, skupiaj. Dziękuję w końcu, że przebiło.
Later.
O, jest jak tigr.
Nope.
Jest i kołowiec, który na szczęście we mnie nie trafił, chyba że on we mnie nie celował. Jak ja się wychylę na niego, to się właśnie pokaże dupą do obiekta. Także to też jest problematyczne. Dobra, zostałem sam. Zajebiście. Z prawej strony będę miał obiekta, z lewej mam jak tigra jeszcze w dodatku. Ole ty nesiąpat. Serio? Serio, ziomuś? Chcesz mi się wycofać? Obiekt stoi w tamtym miejscu, więc dlaczego ja go nie jestem w stanie zobaczyć? Ja go raczej na magazynek nie mam, chyba że go wysadzę, to wtedy jestem w stanie go zdjąć na magazynek. Jakby ktoś jeszcze uszkodził tego obiekta, to mógłbym jeszcze jako takomu zadać damage. Więc tak, jeżeli chodzi o pojazdy, które teraz pojawiły się na materiale, pierwszym pojazdem był Lansen. Jest to pojazd premium średni ósmego tieru. Bardzo fajny pojazd, jeżeli chodzi o damage oraz jeżeli chodzi o przebicie. Damage na strzał. Z tym, że ogromnym minusem tego pojazdu jest to, że nie można za bardzo się nim wychylić, po prostu on pancerzem nie grzeszy, czyli pancerza w ogóle nie posiada. Jeżeli chodzi natomiast o S T R V K, czyli pojazd premium ciężki dziewiątego tieru, jest to typowo, typowy heavy, yy, który gra na wieży. Z ogromnym minusem jest to, że ma załogę Sabatonu, gdzie po pierwsze słychać głos załogi, głos dowódcą jest wokalista akurat zespołu Sabaton. Ten styl trzy D moim zdaniem jest zajebisty oraz to, że jeżeli chodzi o muzykę, jeżeli ktoś ma włączoną muzykę w World of Tanksie, umówmy się, mało kto ma, no to będziemy słyszeć właśnie owe piosenki Sabatonu. Kolejnym plusem S T R V K jest to, że mimo że strzelam z Golda na S T R V K, no on mimo wszystko tak czy tak spoko zarabia, jeżeli chodzi o kredyty. Plus do tego,
A few minutes later.
plus do tego, jeżeli chodzi o bonusy do zarabiania, to tak jak jest to w przypadku normalnej premki, plus do tego jeszcze S T R V K ma możliwość zarabiania obligacji. Jeżeli chodzi natomiast o Kranvagna, jest to moim zdaniem też zajebisty pojazd, że jak już wspomniałem, wspomniałem na materiale, jest to pojazd bardzo sytuacyjny, ponieważ jeżeli wylosuje nas na płaską mapę, jak na przykład Malinówka, No to faktycznie możemy pojechać na górkę, ale na Malinówce, Prochorówce i tego typu mapach ten pojazd można powiedzieć, że jest w zasadzie kozłem ofiarnym, ponieważ on się za bardzo na takie rzeczy nie nadaje. On jest zajebisty, jeżeli chodzi o mapy typu Himmelsdorf, gdzie możemy na górkę zagrać na wieży. Właśnie tak jak było widać na Dębinie. Więc bardzo przyjemny pojazd. Ma jeszcze w dodatku bardzo szybkie pociski, to jest dodatkowy plus magazynka. I to jest, że ma magazynek, to też jest kolejny plus. Także co, nie przedłużam, do zobaczenia, do usłyszenia w następnym materiale. Na razie, cześć!
Jeśli mnie nie subujesz, to zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia odnośnie moich filmów, to nie przegapisz żadnego z mojego nowego materiału.
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, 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 some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, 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 some cake, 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 some some pound cake, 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 some cake, cake.